Yo, siemano, ja jestem Tomek, dziś na moim kanale P T S A P i jesteśmy na takim wspólnym serwerze z Kamilem. I właśnie jestem w kopalni, w, jakby tutaj szukałem, po prostu szukam diaksów. I możemy zrobić taki jakby challenge, dopóki nie znajdę diaksów, nie zakończę tego odcinka. No chyba że mi zabraknie już pamięci, bo pamięci też nie mam dużo. O, żelazo. O, du dużo żelaza. Dobra, zobaczymy mojego water skilla. Kurde. Dobra, robimy takiego. Dobra, tutaj wylejemy sobie wodę. Redstone, to też wykopiemy. No dlaczego tak specjalnie w cave'ie, żeby nie było tak, nie przedłużać za bardzo odcinka. O, w ogóle możecie zobaczyć. He, na razie mam takiego proseta. Dobra, możemy tutaj, takie fajne ulepszenie. Nieważne. Kopiemy się. To ja może zacznę się tak rozkopywać. Tarczę będę musiał sobie zrobić. Właśnie, to jest rzecz, której jeszcze nie zrobiłem. Jak to Kamil będzie oglądał, to wiesz, co będziemy, co będziemy musieli zrobić. Tarczę. Co, bo zapomniałem w ogóle o tym przedmiocie. Jesteśmy na wersji jeden szesnaście kropka pięć. Przepraszam, że tak jakby tutaj mówię, ale jestem trochę, no jak to mówię już któryś raz, jestem chory i po prostu trochę mi się źle czuję. Dobra. Redstone'ik, dużo tego. O, fajne. Podoba mi się. No właśnie sobie... Diaksy! Co? Co? Co to ma być? Dobra, ile? Dwa? Cztery? Sześć diaksów! O nie, jednego wykopałem, ale sześć diaksów! Co? Może, czekajcie, może jest więcej? Chyba nie. Jest gdzieś więcej? Kurde, nie ma. Ale sześć diaksów! Oh my god! What the hell? Jak? Jak? Nie wiem. To trzeba mieć chyba jakiegoś total farta, żeby aż sześć. Ale o farcie już nie będę mówił, bo raz zdobyłem aż osiem.
Dobra, wykopiemy je. Ile? Dziewię... dziewiętnaście? Tak, dziewiętnaście. Ło, kurde. Jak ktoś mam szczęście, dlatego tak dużo. Uff. Nie wiem jak. To był chyba najszczęśliwszy odcinek, że akurat chciałem sobie znaleźć diaksy. Weszłem sobie na serwa. Yy, możecie coś dołączać. Yy, podam, w, podam link. Powiedzmy. Znaczy wy tego raczej chyba nie widzicie, ale mam się robi tak jak zakończę teraz odcinek, bo mi się jeszcze zepsuje. I będę, będę mieć po odcinku. Więc naprawdę to był wow. Jestem podjarany. E, to do widzenia. Dziękuję.